Zdunowo dziesięć piętnaście lat temu było miejscem niechcianym, było niebezpieczną wsią. Dzisiaj jest super miejscem. Zajmujemy się promocją kultury. Dwa lata temu rozpoczęliśmy pałacowe spotkania artystyczne, które były wspaniałym przedsięwzięciem. Budujemy dobrą relację z, z mieszkańcami. W zeszłym roku zorganizowaliśmy Dzień Dziecka, mieliśmy prawie czterysta osób. Mamy już budynek odrestaurowany, za który zresztą dostaliśmy nagrodę Generalnego Konserwatora Zabytków. Nam udało się odbudować pałac, dźwignąć go z ruiny. Pokazujemy ludziom, że można zmienić swoje życie. Szkolimy ludzi, oni zmieniają swoje życie, awansują. Ta życzliwość, duch miejsca i dobra harmonia z, z, z otoczeniem, to się opłaca. To daje nam, to daje nam biznes po prostu.